Hello, dear children. Welcome to the English lesson. Open your workbooks, please. Otwórzcie swoje ćwiczenia. It's page forty-eight, strona czterdziesta ósma. I zróbcie proszę drugie ćwiczenie. Tu trzeba napisać, czego się boim, czego się boicie. I'm scared of ghosts na przykład, czyli boję się duchów. Albo I'm scared of frogs, boję się żab. Albo e, I'm scared of dentists, boję się dentystów. Jako że wiem, że nie macie już książek, ale mimo to postanowiłam, żeby nagrać jeszcze tą ostatnią lekcję, bo i tak, i tak z filmiku myślę, że wszystko będzie wiadomo. Jest to już ostatni rozdział, także żeby tego już nie opuszczać, to proszę, słucha, będziemy za chwilę słuchać nagrania, przed tym przetłumaczę tekst. Abracadabra, abracadee. I cannot buy a horse for me, but three good kisses and three good wishes can make my dream come true. Czyli abracadabra, abracadee, nie mogę sobie kupić konia, ale trzy buziaki i trzy najlepsze życzenia mogą spełnić moje marzenie. I teraz posłuchamy. Ja sobie delikatnie tutaj ponumeruję um, wymieniane w tekście y, rzeczy.
Lekcja trzydziesta dziewiąta.
Task one. Listen and sing.
Posłuchaj i zaśpiewaj.
Abracadabra, abracadee, I cannot buy a horse for me, but three good kisses and three good wishes can make my dream come true.
Abracadabra, abracadee, I cannot buy a car for me, but three good kisses and three good wishes can make my dream come true.
Abracadabra, abracadee, I cannot buy a dinosaur for me, but three good kisses and three good wishes can make my dream come true.
Abracadabra, abracadee, I cannot buy a plane for me, but three good kisses and three good wishes can make my dream come true.
Abracadabra, abracadee, I cannot buy a ship for me, but three good kisses and three good wishes can make my dream come true.
Abracadabra, abracadee, I cannot buy a rocket for me, but three good kisses and three good wishes can make my dream come true.
Abracadabra, abracadee, I cannot buy a castle for me, but three good kisses and three good wishes can make my dream come true.
Abracadabra, abracadee, I cannot buy an elephant for me, but three good kisses and three good wishes can make my dream come true.
Hmm. I możecie troszkę powtarzać. Abracadabra, abracadee. I cannot buy. Buy to znaczy kupować. I cannot buy, czyli nie mogę kupić. Jeszcze raz. I cannot buy a horse for me. I cannot buy a horse for me. But three good kisses, czyli trzy, trzy pocałunki, and three good wishes, trzy najlepsze życzenia, can make my dream come true. Can make my dream come true. Can make my dream come true. Abracadabra, abracadee. I cannot buy a horse for me, but three good kisses and three good wishes can make my dream come true. I teraz będę podstawiała. Zamiast horse będę mówiła car. Abracadabra, abracadee. I cannot buy a car for me, but three good kisses and three good wishes can make my dream come true. Teraz podstawiamy słówko dinosaur. Abracadabra, abracadee. I cannot buy a dinosaur for me, but three good kisses and three good wishes can make my dream come true. Teraz podstawiam Samolot, plane. Abracadabra, abracadee. I cannot buy a plane for me, but three good kisses and three good wishes can make my dream come true. Number five is a ship. Abracadabra, abracadee. I cannot buy a ship for me. Nie mogę sobie kupić statku. But three good kisses and three good wishes can make my dream come true. Six. A rocket. Abracadabra, abracadee. I cannot buy a rocket for me, but three good kisses and three good wishes can make my dream come true. Seven. A castle. Abracadabra, abracadee. I cannot buy a castle for me. Nie mogę sobie kupić zamku. But three good kisses and three good wishes can make my dream come true. Eight. An elephant. Abracadabra, abracadee. I cannot buy an elephant for me, but three good kisses and three good wishes can make my dream come true. Tak, i zachęcam Was do tego, żebyście sobie również w ten sposób to mówili. A teraz przejdziemy sobie do drugiego ćwiczenia. I zobaczcie, złota rybka pyta dziewczynkę. What would you like to get for your birthday? Czyli co chciałabyś dostać na urodziny? A dziewczynka myśli, myśli i mówi I'd like to get. No, znając niektóre dzieci, to na pewno I'd like to get a horse for my birthday. Oczywiście to niemożliwe albo mało możliwe. I'd like to get a car for my birthday. Chciałbym dostać auto. A inni powiedzieliby I'd like to get a ball for my birthday. I'd like to get a computer for my birthday. I'd like to get a mobile phone for my birthday, czyli telefon. Hmm.
Co jeszcze można? Co jeszcze można dostać na urodziny? Pomyślcie sobie. A teraz zapraszam Was do lekcji. Proszę, żebyście przepisali sobie lekcja dwudziesta pierwsza. Temat What would you like to get for your birthday? Czyli co chciałbyś dostać na urodziny? I będzie piosenka, zaraz Wam ją tutaj zaśpiewam. What would you like to get for your birthday? What would you like to get? Powtórka. What would you like to get for your birthday? What would you like to get? I'd like to get a gift for my birthday. I'd like to get a gift. I'd like to get a gift for my birthday. I'd like to get a gift. Czyli co byś chciał dostać na urodziny? Co byś chciał dostać? Co ty byś chciał dostać na urodziny? Co ty byś chciał dostać? Ja chciałbym dostać prezent na urodziny. Chciałbym dostać podarunek. Ja chciałbym dostać prezent na urodziny. Chciałbym dostać podarunek. Prezent to każdy już wie. Birthday present, no to jest prezent urodzinowy. Może być też birthday gift. Myślę, że nie wszyscy znali to słówko gift, czyli podarunek. Birthday gift, czyli podarunek urodzinowy, prezent urodzinowy. What would you like to get for your birthday? Próbujemy powtarzać. What would you like? Like to get. Would you like to get? What would you like to get for your birthday? What would you like to get for your birthday? What would you like to get?
I'd like, I'd like to jest skrót od I would like. To D z apostrofem jest skrótem od słówka would. I'd like, powtórzymy, I'd like, I'd like to get, czyli chciałbym dostać. I'd like to get. Get a gift. I'd like to get a gift for my birthday. I'd like to get a gift for my birthday. I'd like to get a gift. Hmm? I spróbujemy z muzyką. What would you like to get for your birthday? What would you like to get? What would you like to get for your birthday? What would you like to get? I'd like to get a gift for my birthday. I'd like to get a gift. I'd like to get a gift for my birthday. I'd like to get a gift. Tak. I mam nadzieję, że to przepisaliście. Teraz jest zadanie dla chętnych. Otóż zadanie jest takie. Trzeba przepisać pytanie What would you like to get for your birthday? I potem można sobie spisać w, w luki, wstawić, już Wam powiem, momencik. O, można wstawić w te luki albo słówka z tego filmiku, I z tej lekcji, czyli będą to na przykład I'd like to get a castle for my birthday, czyli chciałbym dostać zamek. I'd like to get a car for my birthday, chciałbym dostać auto. I'd like to get a rocket for my birthday. I'd like to get a dinosaur for my birthday. I'd like to get a ship for my birthday. I'd like to get an elephant for my birthday. I'd like to get a horse for my birthday. I'd like to get a plane for my birthday. Bądź też znaleźć w słowniku inne słówka, albo w książce mogą być yy, opisujące rzeczy, które chcielibyście dostać na urodziny. I tutaj mamy, zobaczcie, pytanie. What would you like to get for your birthday? I odpowiedzi. I'd like to get a... I na przykład może być horse for my birthday. I'd like to get a ship for my birthday. Może być też taki zabawkowy, toy ship. I'd like to get a toy rocket for my birthday. I'd like to get a toy car for my birthday. I'd like to get a toy castle for my birthday. Oczywiście zadanie dla chętnych, ale nie byłabym sobą, gdybym nie wytłumaczyła faktu, że im więcej piszecie, tym potem, tym lepiej umiecie pisać. I nawet nie wiadomo, skąd to się bierze. Także trzeba pisać dużo. I jeszcze piosenka. Aha, to oczywiście jest do przepisania. To jest obowiązkowe do przepisania. Hmm. I spróbujemy troszkę pośpiewać. Ja będę wykonywała teraz tą piosenkę z tekstem a gift. Gift to jest taki, taki, taki ogólnik po prostu, czyli podarunek. A w tym podarunku mogą się z-, y, znaleźć takie przedmioty, które byście chcieli dostać na urodziny. What would you like to get for your birthday? What would you like to get? What would you like to get for your birthday? What would you like to get? I'd like to get a gift for my birthday. I'd like to get a gift. I'd like to A gift for my birthday. I'd like to get a gift. I można różnie, różnie śpiewać. What would you like to get for your birthday? What would you like to get? What would you like to get for your birthday? What would you like to get? I na przykład I'd like to get a car for my birthday. I'd like to get a car. I'd like to get a car for my birthday. I'd like to get a car. Tak. I chciałabym Was pożegnać już w tym roku, ponieważ to już jest nasza ostatnia lekcja i życzyć Wam wspaniałych, udanych, cudownych wakacji. Dziękuję dla, za cały rok y, pracy i za wszystkie lekcje. Thank you for the lessons and I wish you very, very wonderful holidays. Thank you. Bye bye.